Hej wszystkim! Zbliżają się święta, więc na tę okazję przygotujemy wyjątkowe i świąteczne ciasto z niespodzianką. I ten przepis to mój powrót po nieco długiej przerwie od publikowania dla Was filmów, więc przyznam, że czuję się, jakbym robiła to po raz pierwszy. Ale jak widzicie, w tle nowa kuchnia, a w mojej głowie masa nowych pomysłów na zdrowe desery, więc będzie się działo. A teraz chodźmy do tej kuchni i zdradzę Wam, o co chodzi z tym tajemniczym przepisem. Dzisiejszy przepis to ciasto w stylu klasycznej babki, ale z małym świątecznym twistem w postaci zielonej choinki w przekroju ciasta. Dlatego też najpierw zaczniemy od zrobienia zielonego ciasta, z którego będziemy wykrawać takie mini zielone choinki. W tym celu najpierw rozpuściłam sobie olej kokosowy, który teraz jest w formie płynnej i zdążył nieco przestygnąć. Alternatywnie możecie użyć do tego ciasta masła. Olej wrzucę teraz do blendera. Dodam do niego jeszcze mleczko kokosowe w formie stałej oraz szpinak. I teraz to wszystko miksujemy. Kiedy szpinak z mlekiem kokosowym i z olejem są już zmiksowane, dodam do tej masy jajko oraz ksylitol i ekstrakt waniliowy. Ważne jest, aby to jajko było w temperaturze pokojowej. I na sam koniec ksylitol, alternatywnie możecie go zastąpić erytrytolem. I teraz znowu całość miksuję. Kiedy masa jest idealnie gładka, możemy dodać do niej składniki suche. A jest to mąka ryżowa, skrobia ziemniaczana, odrobina mąki migdałowej i na sam koniec proszek do pieczenia i soda oczyszczona. I znowu wszystko miksujemy do połączenia. Kiedy masa się miksowała, w międzyczasie włączyłam piekarnik, żeby się nagrzał. A jak widzicie, masa na to ciasto jest już idealnie gładka i zielona, więc możemy ją przelać do foremki, którą już sobie przygotowałam i wyłożyłam papierem do pieczenia. Całość ląduje w foremce. Ten kolor jest naprawdę niesamowity. Ok, nieco to wyrównamy, żeby przykryło całą powierzchnię blaszki. I gdy piekarnik będzie gorący, to ciasto wyląduje tam na około 20-25 minut.
Jak widzicie, zielone ciasto już się upiekło i zdążyło przestygnąć, więc czas przejść do najfajniejszej części w przygotowaniu tego ciasta, czyli wycinania naszych zielonych choinek. I w tym celu przysłuży mi się taka mini foremka do choinek, którą właśnie będę dociskać do tego ciasta i w ten sposób będę wykrawać nasze choinki. I jak widzicie, wychodzi takie fajne cudo, którym zaraz wyłożymy tą foremkę, którą wyłożyłam papierem do pieczenia i w ten sposób powstanie nam nasz zielony przekrój ciasta. Także biorę się do roboty i wycinam pozostałe choinki. Widzicie, jakie ładne? Więc teraz wszystkie choinki wkładam tutaj do środka. Ok, gdy foremka jest wyłożona już zielonymi choinkami, możemy przejść do przygotowania naszej bazowej i jasnej części ciasta. Także dajcie mi chwilę na ogarnięcie tego i zaraz przechodzimy do kolejnej części. Przygotowanie bazowej części babki zaczniemy od zmiksowania żółtek jaj razem z ksylitolem oraz z roztopionym olejem kokosowym. I tak jak poprzednio, bardzo ważne jest to, aby jajka były w temperaturze pokojowej. Szybko to wymieszam i zaraz dodamy do tego pozostałe składniki. Do jajek dodajemy teraz wszystkie składniki suche po kolei, a zacznę od mąki ryżowej. Do tego dodam jeszcze skrobię ziemniaczaną, odrobinę proszku do pieczenia, odrobinę soku z cytryny, ekstrakt waniliowy i nieco gazowanej wody. I znowu to szybko miksujemy lub mieszamy. Gdy masa z żółtkami już jest gładka, możemy zająć się białkami. Przygotowałam je sobie już tutaj w tej misce. Dodam do nich odrobinę soli. I teraz zmiksujemy te białka na puszystą masę. Z białek powstała nam sztywna piana, a to oznacza, że są już gotowe. A ja prawie zapomniałabym o tym, żeby wstawić piekarnik. Także włączam go i nastawiam na temperaturę 170 stopni, a my teraz te ubite białka połączymy z wcześniej przygotowanymi żółtkami. Będę je stopniowo dodawać i wmieszać do masy.
I już została nam ostatnia część. I gotowe. I teraz tak przygotowane ciasto możemy wylać do naszej foremki z choinkami. Jeszcze raz tylko dobrze sprawdzę, że wszystko tutaj się dobrze trzyma. I przelewam naszą białą warstwę do foremki. Trochę jeszcze tylko z wierzchu wyrównam. Nie martwcie się, jeśli troszeczkę Wam wystają te choinki, bo prawda jest taka, że to ciasto surowe, które będziemy teraz piec, czyli to ciasto jasne, ono jeszcze urośnie. Więc teraz to ciasto w takiej formie możemy wstawić do piekarnika. Będzie się ono piec jakieś 40-45 minut, aż do suchego patyczka. Ciasto wyciągnęłam niedawno z piekarnika i dodatkowo po ostygnięciu oblałam je z wierzchu polewą kokosową, żeby nadać mu jeszcze więcej słodyczy. I bardzo podoba mi się ten efekt końcowy z choinką w przekroju ciasta. Co prawda miałam z nim trochę zabawy, zwłaszcza przy wycinaniu i układaniu tych choinek, ale to, jak wygląda to ciacho, wynagradza chyba wszystkie trudności. Dajcie znać w komentarzu, co Wy sądzicie o tym cieście. Jeśli chcecie je przygotować, to dokładny przepis wraz z składnikami znajdziecie w linku w opisie filmu. Oprócz tego zajrzyjcie na pozostałe filmy ze świątecznymi przepisami. Na pewno znajdziecie dla siebie coś smacznego. Polecam Wam przede wszystkim zeszłoroczny makowiec z żurawiną. To ciasto to była totalna petarda ostatniej Wigilii. A na dziś to wszystko i widzimy się w kolejnym odcinku.